Ahoj przygodo! W tym odcinku zabieramy Was na Mazury w poszukiwaniu idealnie wysmażonej złotej rybki.
Dzisiaj jesteśmy w Marinie Mikołajki, w pięknym pensjonacie niedaleko Jeziora Mikołajskiego. Zaprosiliśmy kilku znajomych, przygotuję dla nich pysznego lina, którego kupiliśmy po drodze u Jarka z Kaborna, który ma świeżutkie ryby. Przygotuję go prosto z patelni z niesamowicie łatwą surówką z młodej kapusty. To co, idziemy do naszych gości?
Woda i las to także uroki Warmii. No cóż, to, że na Mazurach smażą się warmińskie rybki, zupełnie nas nie dziwi. W gospodarstwie Jarka Parola życie płynie w rytmie natury. Głodni? Wracamy na plan.
Lina kupiliśmy w całości, ale postanowiłem go wyfiletować. Fajnym patentem jest, jeżeli chcecie się pozbyć łusek z lina, żeby sparzyć go przez kilka sekund wrzątkiem. Potem go sprawiacie, kroicie na fileta i smażycie na maśle lub na oleju na złoty kolor. Tutaj, słuchajcie, mam dwa piękne filety z lina. Teraz muszę je tylko tak naprawdę posolić dosyć obficie, bo ta sól musi się dostać w głąb mięsa. Oczywiście z jednej, z drugiej strony. Najpierw sól, potem pieprz, chociaż w zasadzie kolejność nie ma większego, nie ma większego znaczenia. A potem będę obtaczał filety w mące e, samoprzy od chłopów bosych. I panierujemy naszego lina w, w mące. Niekoniecznie musi być mąka z samoprzy, ale ona stworzy nam taką fajną, e, chrupiącą panierkę, ponieważ to jest e, mąka razowa, więc ma kawałki otrębów. Słuchajcie, jak jedziecie gdzieś na wakacje i macie możliwość gotowania, to pamiętajcie, zabierzcie ze sobą swoje, że tak powiem, niezbędne przedmioty, gadżety kuchenne. Ja na przykład zabieram ze sobą ostry nóż, mój ulubiony ostry nóż szefa kuchni. Fajnie jest zabrać turystyczną kuchenkę, wyjmujecie ją z samochodu i możecie ugotować na łonie natury, nad jeziorem, w lesie, gdziekolwiek, whatever. E, albo swoją ulubioną, nieprzywieralną patelnię, no i deskę do krojenia. To jest takie, moim zdaniem, podstawowe minimum, ale nie każdy musi to ze sobą zabierać.
Zapachy z tarasu Kuby rozchodzą się po całej okolicy. Oby miał ze sobą drugą patelnię, bo gości już przybywa.
Z jednej strony już czuję, że lin jest usmażony. Zobaczcie, jak niesamowicie chrupiąco chociażby wygląda ta skórka. Nawet nie ugina się pod y, naciskiem palca. I teraz musimy ją tylko delikatnie zrumienić z drugiej strony i będzie gotowa.
Teraz wystarczy przerzucić lina na drugą stronę i dosłownie minuta, maksymalnie dziewięćdziesiąt sekund i rybka będzie gotowa. Teraz do smażonego lina przygotuję bardzo prostą surówkę z młodej kapusty. Dosłownie dwa główne składniki. Młoda kapusta i świeży posiekany koperek. To wszystko.
Kapusta należy do bardzo mało kalorycznych warzyw. Jest źródłem cennych składników mineralnych, takich jak fosfor, potas, mangan i wapń. W jej liściach znajduje się też duża dawka żelaza, a koperek? Latem sypiemy go do wszystkiego. Ocet cydrowy z kwaśnego jabłka doskonale połączy smaki. Odrobina oleju tłoczonego na zimno w manufakturze Olej i Musztarda. Sól, pieprz i gotowe.
Jako dodatek do ryby zamiast frytek pyszny chleb na zakwasie. Ten chleb z lawendowego pola dodatkowo obłożony jest z góry i z dołu cudowną młodą pokrzywą, która z jednej strony zabezpiecza przed przypaleniem, a z drugiej strony dodaje wspaniały aromat.
Wygląda i pachnie smakowicie.
Wszystko już mamy, piękna ryba, surówka z młodej kapusty, chlebek. Można zapraszać gości.
W tak pięknych okolicznościach przyrody pragnienie ugasić może tylko ukiel. Jeśli lody, to od Kroczka.
Mm. Pycha.
Powiem Ci, że śmietankowe, smak dzieciństwa.
Już dawno nie jadłam takich pysznych lodów.
A czekolada jak?
Mm. A czekoladowe chyba nawet lepsze.
Dobrze, że dzieci są na plaży.
Nie podzielimy się.
Nie ma szans.
Zostawiamy Kubę w dobrych rękach i udajemy się na poobiednią siestę.